Znajdujemy się na ulicy o tajemniczej nazwie. Zapytam teraz przechodniów, czy wiedzą, co to jest za miejsce. Dzień dobry, czy wie pani, jak nazywa się ulica, na której się znajdujemy?
Dzień dobry, owszem, to jest z planu sześcioletniego.
No, znajdujemy się na ulicy Planu Sześcioletniego.
Planu sześcioletniego.
To jest Aleja Planu Sześcioletniego.
Planu sześcioletniego.
Planu sześcioletniego.
A czy często pani tędy przechodzi?
Bardzo często. Jak idę na rynek, po zakupy, także stale, można powiedzieć.
Bardzo często z tego powodu, że tutaj do pracy.
Bardzo często.
Codziennie, w dniach roboczych.
Tak, często codziennie.
Bardzo, codziennie, kilka razy dziennie nawet.
Może pani nam wytłumaczyć, skąd wzięła się nazwa tej ulicy?
<laughs> Wie pani, to tak trudno, no po prostu kiedyś było założenie, że plan sześcioletni pracownicy wykonywali, także z tej okazji powstała ulica.
Plan sześcioletni chciano po prostu doprowadzić do uprzemysłowienia Polski, ale plan się ten nie powiódł.
Nadano ją pewnie w latach powojennych. Wzięła się z tego sławetnego planu sześcioletniego, znanego z historii i została do dzisiaj.
No, stara nazwa z okresu budowy osiedla Kapuściska.
To jest na cześć pierwszego planu powojennego, tak żeby zgrać okresy planowania pięcioletnie następne z pierwszym rokiem po zakończeniu wojny.
Zostało po prostu jeszcze za czasów PRL-u ta i cały czas jest ta ulica.
Nazwa ulicy Planu Sześcioletniego, jednej z ulic bydgoskich na Kapuściskach, została nadana przez władze komunistyczne w latach 50. ubiegłego stulecia i miała propagować realizowany w latach 1950 do 1955 plan gospodarczy polegający, najprościej mówiąc, na przestawieniu polskiej gospodarki na przemysł militarny i zbrojeniowy zamiast przemysłu lekkiego, co oznaczało, że ówczesnemu społeczeństwu zaczynało się żyć jak najgorzej, ponieważ plan sześcioletni był faktycznie realizacją politycznej strategii zagospodarowywania ówczesnej Polski zgodnie z dyrektywami stalinowskimi. Tak jak wspomniałem wcześniej, ta nazwa tej ulicy funkcjonuje od lat 50., czyli od momentu, kiedy osiedle Kapuściska było w Bydgoszczy budowane i miało znaczenie tylko i wyłącznie propagandowe, tak jak to ówczesnej rzeczywistości bywało w przypadku wielu innych ulic. Nie miało znaczenia to, czy faktycznie jakiś patron bądź jakieś wydarzenie zasługuje na to, aby nadać imię tego patrona, tego wydarzenia danej ulicy, co zawsze jest jakimś wyróżnieniem, tylko znaczenie przywiązywano tylko i wyłącznie do Takiej płaszczyzny propagandowej. Miało upowszechniać w świadomości ówczesnych bydgoszczan, ówczesnych Polaków taką oto informację, że plan sześcioletni jest czymś wartościowym, godnym postawienia na ulicy.
Czy uważa pani, że powinna być zmiana, znaczy nazwa zmiany tej ulicy?
Nie.
No uważam, że chyba raczej nie. No, mi ogólnie się podoba, ja już się przyzwyczaiłam przez ten czas, <laughs> także, a od państwa zależy.
Myślę, że można byłoby, zwłaszcza że obok jest ulica Przodowników Pracy, równie zabytkowa jak ta, ale myślę, że już jest na tyle długo, że mieszkańców nie razi.
Z którejkolwiek strony patrząc na to, to jest kawałek naszej historii i tego po prostu nie zmienimy. Taki plan był i po prostu to zostało uwiecznione w nazwie ulicy.
Myślę, że nie.
Nie, niekoniecznie. Może być taka.
Dlaczego jest konieczna zmiana nazwy tej ulicy?
Nie tylko tej ulicy oczekujemy zmiany, ale oczekujemy również zmian innych kilkunastu w sumie ulic, które funkcjonują jeszcze w Bydgoszczy i przypominają nam takie relikty komunistyczne. Oprócz planu sześcioletniego mamy do czynienia z funkcjonowaniem w Bydgoszczy jeszcze takich ulic jak ulica Berlinga, ulica Armii Ludowej, park imienia pułkownika Załuskiego, ulica Lemana, ulica Rumińskiego. Wszystkie te osoby, wszystkie te wydarzenia, bo tutaj plan sześcioletni to ma charakter jednak upamiętnienia pewnego wydarzenia gospodarczego w historii Polski. One nie mają nic wspólnego z normalnie rozwijającym się państwem, z upamiętnianiem osób, które na to zasługują. Tutaj chciałbym podkreślić, że nadanie danej ulicy, danemu skwerowi, danemu parkowi czyjegoś imienia jest dosyć dużym wyróżnieniem, a tutaj w przypadku tych osób, które wymieniłem, one na to po prostu nie zasługują. Plan sześcioletni, krótko mówiąc, przyczynił się do ruiny polskiej gospodarki, więc co tutaj upamiętniać? Nadawanie ulicom danych imion <clears throat> ma być wyrazem szacunku Polaków dla danych osób, dla danych wydarzeń, a nie odwrotnie. Nie ma upamiętniać tego, o czym może nie powinniśmy zapomnieć, bo o tych wydarzeniach należy pamiętać, należy je przypominać, ale te wydarzenia nie są godne do tego, aby wynosić je do nazw ulic.
Jakie jeszcze inne ulice budzą kontrowersje?
Mówiłem już o tym troszeczkę wcześniej. Nie zgodzę się z tym sformułowaniem, że te nazwy tych ulic budzą kontrowersje. One nie są kontrowersyjne. Te ulice powinny po prostu zniknąć. To, że ktoś uważa, że tak być nie powinno, jeszcze nie oznacza, że mamy sprawę załatwioną. Ta cała, w cudzysłowie, kontrowersyjność polega na tym, że część osób albo po pierwsze nie ma pojęcia, co dana nazwa znaczy, z czym jej funkcjonowanie się wiąże, Albo tutaj druga rzecz, <clears throat> tak naprawdę w momencie, kiedy zdobyłaby wiedzę na ten temat, już wcale nie jest takie oczywiste, że nie oczekiwałaby zmiany takiego upamiętnienia. Szczególnie rażącym przykładem funkcjonowania w Bydgoszczy, oprócz wspomnianej Alei Planu Sześcioletniego, jest funkcjonowanie ulicy Berlinga. Generał Berling, generał sowiecki, to Stalin nadał mu tytuł generalski, został zdegradowany przez legalne wojsko polskie do stopnia podpułkownika, był sowieckim agentem i działał na rzecz interesu sowieckiego, a nie polskiego. Takie osoby nie zasługują na to, żeby w obecnej rzeczywistości niepodległościowej miały ulicę swojego imienia.
A jakimi patronami powinny być zastąpione dotychczasowe ulice?
W Bydgoszczy nie mamy ulic, którym patronowaliby żołnierze niezłomni. W Bydgoszczy jest potrzeba, aby na przykład pojawiła się ulica Jerzego Gadzinowskiego, Szarego. Jest taka potrzeba, żeby pojawili się na bydgoskich ulicach z imienia i z nazwiska żołnierze polskiego podziemia niepodległościowego, generała Fieldorfa ulica, prawda? Na szczęście mamy ulicę pułkownika Kuklińskiego. Generalnie rzecz biorąc, na bydgoskich ulicach powinni pojawić się zamiast komunistycznych patronów, powinny się pojawić osoby, które godnie zasłużyły się Rzeczpospolitej, działały na rzecz jej niepodległości, działały na rzecz wolności obywatela i niezawisłości państwa. I po drugie, powinny się pojawić również na bydgoskich ulicach nazwy tych wydarzeń, z których jesteśmy dumni. Realizacja planu sześcioletniego, która była takim cynicznym wykorzystywaniem pracy robotnika, którego zmuszano do współzawodnictwa pracy, do podkręcania norm, na pewno nie jest takim wydarzeniem, które jest godne upamiętnienia poprzez nadawanie tej nazwy ulicy.
Warto pamiętać, że plan sześcioletni realizowany był w powojennej Polsce w latach 1950 do 1955. Zakładał szybkie uprzemysłowienie. W konsekwencji zaniedbano rolnictwo i budownictwo. Brakowało artykułów spożywczych. Planu nie zrealizowano, a trudne warunki życia społeczeństwa powodowały słuszne niezadowolenie. Dla gimTV24 mówiła Monika Przybylska.